Witajcie ponownie. Zapraszam Was do kącika plastycznego, który dzisiaj poświęcony będzie misiowi panda, który ma dzisiaj swoje święto. Zacznijmy od narysowania misia panda. Jest on bar- jest to bardzo proste, zobaczcie. Zaczynamy od głowy. Rysujemy czarną kredką kółko. To jest głowa. Teraz narysujemy misiowi oczka. Dwa kółeczka. I uśmiech, bo miś jest bardzo zadowolony. Żeby miś bardziej przypominał misia, narysujmy mu uszy. Jedno i drugie. Miś na swoim pyszczku wokół oczu ma takie ciemne łatki. Coś takiego. Teraz dorysujemy misiowi dwie łapki, w które chwyta pędy bambusa. Jedna łapka i druga łapka. Misio zjada bardzo dużo bambusa, dlatego ma gruby brzuszek. Rysowujemy tutaj brzuszek. A, pełny bambusa. Miś ma też ogonek i dwie pozostałe łapki. O, jedna i druga. Żeby miś panda jeszcze bardziej przypominał misia pandę, trzeba pomalować pewne, jego pewne elementy na czarno. Będą to uszy, łatki wokół oczu oraz łapki i ogonek. Spójrzcie, tak to wygląda finalnie. Narysujcie swoje misie panda i zamieśćcie je na zdjęciach pod tym postem. Ciekawa jestem, jak będą wyglądały. Ale to nie koniec naszych prac plastycznych. Teraz zachęcę Was do tego, abyście zrobili wspólnie z rodzicami opaskę misia pandy. Zobaczcie, jak wyglądam w takiej opasce. Co jest nam potrzebne do zrobienia opaski misia pandy? Biała i czarna kartka. Z białej kartki musimy wyciąć pasek z takim brzuszkiem. I naklejamy na niego dwoje uszu z czarnego papieru, dwa czarne kółka, które będą łatkami na pyszczku. Na nie nakleimy dwie białe kropeczki, czyli oczka misia. No i potrzebny będzie nam jeszcze nosek. I opaska gotowa. Jeszcze raz spójrzcie na mnie. Tak wygląda opaska misia pandy. Ale to nie koniec. Mam dla Was jeszcze kolejną pracę, której bohaterem jest miś panda. Jest to miś panda z płatków kosmetycznych. Spójrzcie, co jest potrzebne do zrobienia takiego misia. Płatki kosmetyczne od mamy z łazienki, patyczek drewniany, Czarny papier do zrobienia uszek oraz oczków i nosa. No i jeszcze materiał na oczka, czyli koraliki, plastikowe oczka, cekinki lub guziki. Zobaczcie, nie jest to trudne. Spróbujcie sami. Ostatnią pracą, którą chciałabym Wam zaproponować, jest miś panda namalowany farbą, ale nie zwykłym pędzelkiem, ale gąbką. Potrzebna nam będzie biała farba i gąbka kuchenna. I tutaj znowu trzeba poprosić o pomoc mamę. Taką gąbką robimy brzuszek i główkę misia. Później czarną farbą i już wtedy zwykłym pędzelkiem domalujemy misiowi oczka, uszka, nosek i łapki. Zapraszam Was do wykonywania prac plastycznych na temat misia pandy. Zamieszczajcie je pod postem. Jestem taka ciekawa, jak Wam wyjdą. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia.